Merkury. Polskie Radio.
Dzień dobry Państwu. 6 minut po godzinie 12 słuchają Państwo Radio Merkury Poznań. Dzisiaj naszym gościem jest pan wicepremier, minister rozwoju Mateusz Morawiecki. Witam serdecznie.
Witam pana, dzień dobry państwu.
Witam. Witam w Poznaniu, witam w Wielkopolsce. Chyba pierwszy raz.
No pan żartuje chyba, w Wielkopolsce, w Poznaniu to bywałem chyba już setki razy, bo tutaj pracowałem nawet przez dłuższy czas wcześniej, tak w poprzednim moim wcieleniu, a teraz jestem tutaj z ogromną radością, żeby i zobaczyć, jak ciekawie się tutaj rozwija przemysł drzewny, bo akurat targi mamy w Poznaniu przemysłu drzewnego i jednocześnie porozmawiać z przedsiębiorcami, z samorządowcami, więc na pewno dla mnie bardzo ważna wizyta, bo Wielkopolska jest kluczowym obszarem gospodarczym, 10% polskiego PKB.
Jako oczywiście wicepremier. Panie ministrze, przyjeżdża pan do Poznania, w Warszawie tak dużo się dzieje. Pani premier Szydło zapowiedziała, że będzie dzisiaj konferencja prasowa związana z ewentualnymi zmianami w rządzie. Czy pan coś wie o tych zmianach?
To poczekajmy, poczekajmy do konferencji pani premier. Pani premier na pewno wszystko wyjaśni.
Czyli nic nam pan nie zdradzi.
No, po prostu trzeba poczekać na to, co pani premier powie.
Panie ministrze, zaczniemy teraz od może takich spraw, które dla Wielkopolski są niezwykle ważne, gdy chodzi o gospodarkę. Jak pan doskonale wie, droga S5 Wrocław-Poznań, która jest budowana w wielkich bólach, miała być na Euro 2012. Nie udało się, będzie być może za 2 lata, ale jest jeszcze druga droga, która przez poprzedni rząd też była traktowana dosyć po macoszemu, droga S11. To jest droga Kołobrzeg, Katowice, tak z grubsza, czyli idąca troszkę równolegle do drogi S5, ale niezwykle ważna. Czy jest szansa, żeby ta droga znalazła się nie na liście rezerwowej tego planu, który jest budowy dróg w Polsce? Czy jest szansa, żeby powstała?
No mamy teraz taką sytuację rzeczywiście pod tym względem bardzo trudną, ponieważ odziedziczyliśmy po poprzednikach taką piękną mapę Polski, na której flamastrem narysowanych było ileś dróg, ale niestety pieniądze były tylko na połowę tych dróg, czyli budżet nie został zabezpieczony. Więc my musimy wykonać istną kwadraturę koła, żeby zabezpieczyć środki przynajmniej na te główne arterie komunikacyjne, w tym w szczególności te południkowe, czyli te idące z północy na południe, bo dla rozwoju Polski one są niesamowicie ważne, żeby otworzyć Polskę bardziej na południe i żeby Polska była takim krajem pośredniczącym między Skandynawią, północą Europy a południem. W tym kontekście trzeba powiedzieć, że rzeczywiście droga S3, S5, ale też S11 ma wysoki bardzo priorytet, ale choć mniej to może interesuje mieszkańców Wielkopolski, chcę też powiedzieć, że odbudowaliśmy z zupełnej jakby podstawy projekt drogi S19, to jest cała arteria na wschodzie Polski idąca od granicy z Litwą do granicy ze Słowacją. To będzie wielki projekt i mam nadzieję, że za kilka lat już znaczne części tego tej drogi będą widoczne.
No i Wielkopolska też jest znana z rolnictwa. Czy w rolnictwie możemy mówić o innowacyjności?
Tak. Oczywiście.
W Pałacu Prezydenckim były startupy 2 dni temu i była jedna właśnie jedno z przedsiębiorstw prezentujące jakieś rozwiązania związane z GPS-em, z monitorowaniem pól. Ale czy państwo jest jakoś w stanie wesprzeć takie pomysły w rolnictwie, które mają szansę rozwinąć się tak, by polskie rolnictwo stało się konkurencyjne w Unii Europejskiej?
Polskie rolnictwo staje się coraz bardziej konkurencyjne w Unii Europejskiej. Polskie rolnictwo, polski przemysł rolno-spożywczy jest naszą wielką nadzieją i z dużym dynamizmem podbijamy rynki zachodnioeuropejskie i ogólnoświatowe. Zresztą tutaj wizyta pana prezydenta Andrzeja Dudy w Chinach i w innych krajach bardzo pomogła przy utorowaniu dla polskich producentów pierwszych, czy postawieniu pierwszych kroków na tych trudnych, egzotycznych dla nas rynkach. Ale też bardzo elegancko pan to połączył ze startupami. Rzeczywiście tutaj to jest przestrzeń dla rozwoju. My wspieramy startupy. My utworzyliśmy największy w Europie w tym roku fundusz dla venture capital, czyli wysokiego ryzyka, no bo startup często jest takim przedsięwzięciem właśnie wysokiego ryzyka, gdzie z wsparciem środków budżetowych, też unijnych i z udziałem kapitału prywatnego będziemy promowali startupy, ale staramy się też utrzymać je w Polsce, albo przynajmniej utrzymać własność intelektualną czy model biznesowy częściowo tutaj w Polsce, po to, żeby wartość dodana, którą one generują, też częściowo służyła gospodarce polskiej.
Plan odpowiedzialnego rozwoju, który rząd wprowadza, to jest oczywiście plan na wiele lat. Tutaj są potrzebne ogromne miliardy złotych. Wiemy, że tych pieniędzy za bardzo nie ma tak naprawdę, bo budżet jest raczej w takim...
Nie wiem, co to znaczy tak naprawdę nie ma. Aha, w budżecie.
No, tak naprawdę. No, czy w tym sensie, że na przykład ściągalność
Okej, no to budżet ma deficyt rzeczywiście, tak.
podatku VAT jest bardzo słaba, 26%, dziura, to są ogromne pieniądze.
Tak.
Myśmy tutaj liczyli, że to jest około 90 miliardów złotych razem z CIT-em. Czyli tak porównując troszeczkę, bo wiem, że kwoty może są troszeczkę niewyobrażalne, że to jest tak jakby program 500+ pomnożyć razy 4, to znaczy zamiast 500 złotych ludzie by dostawali 2,5 tysiąca złotych, gdyby się udało całkowicie zlikwidować szarą strefę.
I to jest szokujące porównanie, ale bardzo właściwe, które pan zrobił. My rzeczywiście mamy bardzo głęboką, jedną z najgłębszych luk podatkowych i to nie są szacunki naszego rządu, tylko są szacunki Komisji Europejskiej. Po naszych poprzednikach odziedziczyliśmy gigantyczną lukę podatkową, szczególnie w VAT, oszacowaną na poziom około 60 miliardów złotych i w CIT około 20 do 40 miliardów, czyli ta liczba, którą pan podał, warto ją do czegoś przyrównać, bo rzeczywiście inaczej trudno uzmysłowić sobie, jaka to jest strata w porównaniu do tego, jakie podatki ściągaliśmy w 2007 roku. Przez 8-9 lat rzeczywiście ubyło tak jakby dwa budżety na całą edukację polską, prawda? Albo właśnie, jak to pan porównał do 500+, mogłoby być 2 czy 2,5 tysiąca złotych na dziecko, a nie 500 złotych, gdybyśmy porównując jabłka z jabłkami pozyskiwali do budżetu państwa tyle podatków, ile w 2007 roku.
No tak, w jaki sposób ten podatek ściągnąć? Czy te zmiany w kodeksie karnym na przykład, które są proponowane?
Ja tutaj wspieram działania ministra finansów pod wszelkimi względami. To są niezwykle ważne działania, żeby rzeczywiście ukrócić te działania gangów wyłudzających VAT, bo to one działają zwykle na styku pomiędzy różnymi krajami i wianuszek fikcyjnych faktur. I wszelkie działania, które mają na celu ukrócenie, są dobre dla Polski. Między innymi tutaj takie mechanizmy, na które rozważamy, czyli split payments, czyli takie rozdwojona płatność, podatek do Urzędu Skarbowego, a płatność właściwa do sprzedawcy towaru lub usługi, ale również inne, jak jednolity plik kontrolny, czy integracja administracji skarbowej, projekt, który zaproponowaliśmy już do opinii publicznej.
No i te zmiany w kodeksie karnym, czy one nie wystraszą trochę przedsiębiorców? 25 lat za przestępstwo?
Ale podam taki przykład. Dzisiaj jak ktoś sfałszuje banknot 10-złotowy, to wie pan w kodeksie karnym na ile można pójść do więzienia?
25 lat. 25 lat.
Właśnie, dokładnie. Również na 25 lat. A jeżeli ktoś oszuka państwo polskie na 100 milionów złotych albo 200 milionów, to czy to nie jest bandyta taki, który zasługuje na bardzo, bardzo wysoki wymiar kary, skoro jednocześnie nie możemy na przykład leczyć dzieci, bo nie brakuje nam tych pieniędzy w budżecie? Oczywiście pytanie retoryczne. My chcemy to ukrócić i w szczególności minister sprawiedliwości włoży tam, wdroży bardzo, bardzo wiele takich zaworów bezpieczeństwa, żeby uczciwy przedsiębiorca nie ucierpiał tutaj pod kątem takiej regulacji.
Właśnie stąd moje pytanie, bo państwo stawiają w tej chwili na tą przedsiębiorczość z dołu, żeby ona się najbardziej rozwijała. Czy właśnie takie przepisy nie będą troszeczkę hamować tej przedsiębiorczości? Bo ja wiem, że uczciwi ludzie nie mają się czego bać, ale jest to jednak dosyć duże zagrożenie karą.
No nie, no, dobre porównanie jest właśnie do fałszowania banknotów. Nikt nie fałszuje banknotów, kara jest bardzo, bardzo wysoka. I tak samo tutaj. Może ja bym odwrócił to, czy pytanie, czy sam jednocześnie też zwrócę uwagę na to, że do tej pory sądy wydawały wyroki w zawieszeniu za wielomiliardowe, wielosetmilionowe wyłudzenia VAT-u, które są tak realnym ubytkiem w budżecie, tak realnym ubytkiem możliwości finansowych państwa, zarówno w sferze społecznej, jak i inwestycyjnej, że naprawdę powinniśmy zwrócić całą siłę aparatu państwowego w tym kierunku. Oczywiście pana pytania są słuszne w tym sensie, że my również je będziemy starali się zaadresować, zmitygować, upewnić przedsiębiorców, że tym uczciwym, normalnym przedsiębiorcom nic oczywiście nie grozi i nie może grozić. Chcemy, żeby to był rzeczywiście element represji w stosunku do tych nieuczciwych, wyłudzających podatek z budżetu.
To z jednej strony, a z drugiej strony to, co ma tą gospodarkę pobudzać, czyli zmiany w przepisach dotyczących przedsiębiorstw, jak na przykład ten przepis, który państwo zamierzają wprowadzić Zmniejszenia tej liczby lat archiwizacji z 50 do 5. To ja wiem, że to jest drobny krok, ale tych zmian pewnie jest dużo więcej.
Tak. Takich zmian będzie około setki. Już częściowo we wrześniu one trafią pod obrady Sejmu. Kolejna transza w październiku i w listopadzie. W tym roku również do końca roku zaproponujemy tak zwaną konstytucję dla biznesu, czyli takie zasady w zakresie prowadzenia działalności gospodarczej, które dadzą właśnie więcej pewności co do przepisów prawnych, przepisów skarbowych dla przedsiębiorców, po to właśnie, żeby mieli wolną głowę do realizacji swoich pomysłów inwestycyjnych, a nie żeby martwili się o właśnie tak jak pan powiedział na przykład o to, jakie duże szafy muszę kupić, żeby się zmieściły segregatory na utrzymywanie przez 50 lat akt pracowniczych pod kątem wyliczeń emerytalnych.
No i teraz o dużych pieniądzach także z Unii Europejskiej. Panie premierze, mamy teraz chyba ostatnią szansę, jak to mówią niektórzy, plan Marshalla po latach, czyli pieniądze z Unii Europejskiej 2014+. Ta perspektywa, ona się zakończy mniej więcej w 2023 roku. Do tego czasu musimy mniej więcej rozliczyć te wszystkie projekty. Czy nie obawia się pan, że później nastąpi trochę jakieś takie załamanie tych inwestycji, bo jednak...
Nie, nie obawiam się o to, ponieważ uczestniczę w pracach Rady Unii Europejskiej, rozmawiam z komisarzami Unii Europejskiej i wiem, o co im chodzi. Chodzi im o przesunięcie punktu ciężkości z wydawania pieniędzy na akwaparki i cement, mówiąc umownie, czyli w betonowe budowle, w kierunku innowacji. I to jest coś, o co nam również chodzi. Więc ja myślę, że Polska, jeżeli w odpowiedni sposób wykorzysta tę perspektywę, może wręcz być jeszcze lepiej pozycjonowana w kolejnej perspektywie unijnej, bo my też chcemy przetransformować naszą gospodarkę bardzo wyraźnie w kierunku wyższej innowacyjności, wyższej wartości dodanej. To między innymi co dzieje się w przemyśle meblarskim, który dzisiaj miałem okazję oglądać tutaj w Poznaniu.
Panie premierze, jeszcze zapytam o pewne obawy właśnie związane z Unią Europejską, bo wczoraj była rezolucja w Parlamencie Europejskim. Czy nie obawia się pan, że pewne, ja domyślam się, że jakby sankcje póki co nie wchodzą w grę i raczej nie ma co o nich mówić, natomiast pewna atmosfera związana z Polską w Unii Europejskiej nie wpłynie negatywnie na tą chociażby proeksportową siłę, która ma nas bardzo w Europie, jakby sytuację poprawić Polski w Europie.
Nie obawiam się o to, ponieważ nie ma tygodnia, żebym nie rozmawiał z inwestorami. Wiem, że to zainteresowanie Polską rośnie, jest pozytywne. 2 tygodnie temu byłem w Londynie, rozmawiałem z wieloma funduszami inwestycyjnymi, funduszami hedgingowymi i bankami inwestycyjnymi i już tam nawet zadeklarowano podczas tych rozmów wiele nowych miejsc pracy właśnie przesuniętych do Polski, między innymi w zakresie projektów informatycznych czy zarządzania ryzykiem, zarządzania danymi. To są prace o wysokiej wartości dodanej. A cóż, no, podczas debaty na temat Polski w Parlamencie Europejskim uczestniczyło 60 posłów na ponad 700, którzy tam są, czyli zainteresowanie tym tematem wyraźnie już osłabło i jest to trochę niepotrzebnie dmuchany balon przez naszych oponentów politycznych.
Panie premierze, za 15 lat mamy się zrównać z zarobkami, z średnią europejską.
PKB na głowę mieszkańca.
A, PKB, tak. Czyli możemy powiedzieć, że Polska przestanie być krajem taniej siły roboczej. Stąd pewnie z tego powodu prawdopodobnie domyślam się plan odpowiedzialnego rozwoju, czyli innowacyjność.
No, na tym nam najbardziej zależy.
W czym Polska słynie w tej chwili za granicą? Bo ja się obawiam, że tych 6 produktów, o których się tak z grubsza mówi, to jest zdecydowanie za mało.
Nie no, oczywiście trzeba wyjść z sytuacji takiej, jak promowaliśmy markę Made in Poland przez ostatnie lata, co nie bardzo przysłużyło się polskim producentom w różnych branżach, żeby wzmocnić swoją siłę przetargową na zachodzie. Promowaliśmy w CNN czy BBC markę jako, prawda, piękne polskie krajobrazy, leci bocian biało-czerwony, oczywiście jak to bocian, ktoś je ogórka kiszonego na stogu siana i to miała być polska marka. Polskie produkty w różnych branżach, między innymi właśnie w branży meblarskiej, są wysoce innowacyjne i coraz bardziej innowacyjne. I ja chcę wyraźnie powiedzieć, że uważam ten sektor za taką wiodącą branżę w Europie, gdzie za chwilę będziemy numer jeden. Za 2 lub 3 lata będziemy wspierać tę branżę. To jest pewien nasz taki zakład, można powiedzieć, z przyszłością, żeby ta branża stała się, w tej branży Polacy byli producentem numer jeden. I mówię więcej o niej, bo ona jest symptomatyczna. Na pierwszy rzut oka branża meblarska nie musi się kojarzyć z innowacyjnością, ale tak naprawdę ci, którzy się znają na tej branży, wiedzą, że tam może być również bardzo wiele myśli technicznej zaszyte, Internet of Things, internet rzeczy, taka modna rzecz, która na pewno w przyszłości stanie się coraz bardziej powszechna. To jest przecież coś, co polega właśnie na zaszyciu myśli technicznej, innowacyjności w tych meblach. I my chcemy rozwijać przede wszystkim różne branże od strony ich innowacyjności i wspierać eksport, ekspansję zagraniczną.
Specjalne strefy ekonomiczne, panie premierze, to też jest jakiś tam problem. Samorządowcy mówią czasami, że one bardzo rzeczywiście poprawiają sytuację, nakręcają koniunkturę, ale też inni mówią, że to działa też trochę dumpingowo w niektórych strefach, to znaczy koszty pracy są niższe i inni mają lepsze warunki, zwłaszcza zagraniczne firmy. Czy rząd także się tutaj będzie przyglądał tym strefom?
No więc chcę przede wszystkim powiedzieć, że o ile nasi poprzednicy rzeczywiście 90% inwestycji w specjalnych strefach ekonomicznych lokowali dla producentów zagranicznych, o tyle my już dzisiaj wśród nowych inwestycji mamy 30 do 40% inwestorów polskich. Więc zachęcamy wszystkich właścicieli, przedsiębiorców, pracodawców polskich do lokowania się w strefach ekonomicznych tam, gdzie z geograficznego punktu widzenia czy z punktu widzenia procesów produkcyjnych jest to dla nich dobry ruch. I mogę odpowiedzieć, że nie widzę tutaj konfliktu interesów zwykle, chociaż gdzieś tam na marginesie on może występować. W takim teście, który stosujemy zawsze, zawsze testujemy, czy warto jest udzielić dodatkowej zgody, poszerzyć jakąś strefę ekonomiczną. Rzeczywiście też patrzymy na wpływ na resztę przedsiębiorstw z danej branży, tak żeby nie pogorszyć ich pozycji konkurencyjnej. A więc tutaj bierzemy to pod uwagę. Zresztą specjalne strefy ekonomiczne co do wielkości inwestycji są trochę przeceniane. Jakbym powiedział proporcje, to pewnie część z Państwa by się zdziwiła. W strefach ekonomicznych jest jedynie 100 miliardów złotych zainwestowane, podczas gdy inwestycje ostatnich 15 lat to jest blisko 3 biliony złotych łącznie, a nawet dzisiaj już ponad 3 biliony złotych, a więc to jest tak naprawdę mniejsza część, która czasami budzi ogromne zainteresowanie, zdaję sobie sprawę z tego, ale w rzeczywistości chodzi nam najbardziej o stymulowanie polskich inwestorów i zbudowanie jak najsilniejszej fali nowych polskich inwestycji.
Z tymi inwestorami być może za chwilę pan się spotka w Urzędzie Wojewódzkim. Co pan zamierza powiedzieć wielkopolskim przedsiębiorcom na temat właśnie tych ułatwień chociażby? To znaczy, czego oni się mogą spodziewać w ciągu najbliższych lat od rządu, gdy chodzi o preferencje jakieś dla polskich przedsiębiorców?
Tu bije serce polskiej gospodarki. W ogóle tutaj ksiądz Piotr Wawrzyniak i wielu innych wspaniałych wielkopolskich przedsiębiorców, przemysłowców, jak się dawniej mówiło, jak Hipolit Cegielski, budowali polski przemysł i tworzyli potęgę polskiej gospodarki, nawet jeszcze w czasach, kiedy Polski nie było. A więc dla mnie Wielkopolska jest kluczową częścią gospodarki polskiej. Cieszę się, że tutaj na przykład jest producent samochodów czy autobusów elektrycznych, przemysłu, który ma szansę z niczego stać się ważnym sektorem gospodarki narodowej, właśnie autobusy elektryczne. Zachęcam również samorządowców, przedsiębiorców, samorządowców w szczególności do tego, żeby kupowali autobusy elektryczne, bo to lepiej chroni środowisko, lepiej służy do ochrony zdrowia, a więc jest bardzo ważne. Ale Wielkopolska to również serce polskiego rolnictwa, polskiego przemysłu rolno-spożywczego i wielu innych branż, które rozwijają się znakomicie. Jest też bramą naszą na zachód i dzięki połączeniu autostradowemu bardzo dobrym miejscem tranzytowym. Więc ja się o przyszłość Wielkopolski nie tylko nie martwię, ale też liczę na jak najlepszą współpracę z przedsiębiorcami w tym zakresie. Dla nich właśnie będziemy starali się upraszczać pewne przepisy, choć jak wiadomo, ten świat, dwa światy, urzędniczy i świat przedsiębiorców czasami stoją na antypodach. Będę starał się być pośrodku takim pośrednikiem między tymi dwoma światami, żeby polska gospodarka mogła jak najlepiej się rozwijać.
Panie premierze, trzymamy za słowo w imieniu wielkopolskich przedsiębiorców.
Dziękuję.
Naszym gościem był Mateusz Morawiecki, wicepremier, minister rozwoju. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Merkury, Polskie Radio.